Mahdi Al-Jeabory, chirurg ortopeda, traumatolog. Zabiegi artroskopowe są to zabiegi wykonywane w ramach bloku operacyjnego przez chirurgów ortopedów. Artroskopia to zabieg małoinwazyjny wykonywany przy, z wykorzystaniem niewielkich cięć w obrębie stawu. Przez te cięcia, czyli dostępy operacyjne, chirurg wprowadza do światła stawu instrumenty. Podstawowym jest oczywiście artroskop, jest to, jest to przyrząd wyposażony w źródło światła oraz, oraz w kamerę. Te narzędzia za pomocą specjalnego płaszcza jesteśmy w stanie wprowadzić do, do światła stawu. Dzięki temu wykonujemy wziernikowanie, czyli oglądanie stawu od wewnątrz. Przez kolejne dostępy wprowadzamy specjalne instrumenty, którymi to jesteśmy w stanie bądź wykonać zabieg naprawczy wewnątrz stawu, bądź usunąć uszkodzone, uszkodzone elementy stawowe. Wskazania do zabiegu artroskopii są dosyć szerokie, obejmują one stany pourazowe z uszkodzeniem struktur wewnątrzstawowych, obejmują one stany zapalne stawów, stany infekcyjne, stany nowotworowe, choroby, choroby zapalne, w, takie jak na przykład R Z S czy łuszczycowe zapalenie, łuszczycowe zapalenie stawów. Jeżeli chodzi o przeciwwskazania, przeciwwskazań do artroskopii jest tak naprawdę niewiele. Podstawowym przeciwwskazaniem jest brak współpracy z pacjentem oraz infekcja lokalna, czyli zapalenie skóry lub jakaś infekcja ropna w okolicy miejsca operowanego, czyli tam, gdzie wykonywalibyśmy dostęp, dostęp operacyjny. Jeżeli chodzi o zabieg artroskopii, jest to zabieg stosunkowo krótki, prosty. Jak wszystkie procedury małoinwazyjne jest obarczony stosunkowo niewielkim ryzykiem powikłań okołooperacyjnych. Pacjenci po wykonaniu zabiegu artroskopowo stosunkowo szybko wracają do pełni, pełni zdrowia i do prawidłowego funkcjonowania operowanej kończyny. Ważnym, integralnym elementem zabiegu artroskopii czy, czy leczenia z wykorzystaniem zabiegu artroskopowego jest proces rehabilitacji. W tym celu wykorzystujemy ćwiczenia czynne, bierne, różnego rodzaju terapie manualne czy zabiegi fizyko, fizykoterapeutyczne. W celu przygotowania pacjenta do zabiegu operacyjnego artroskopii wykonujemy badania dodatkowe. Tymi badaniami są e, przynajmniej badanie rentgenowskie i badanie ultrasonograficzne. Takim złotym standardem od jakiegoś czasu jest badanie rezonansu magnetycznego, które pozwala na ocenę struktur wewnątrzstawowych i zaplanowanie właściwe zabiegu operacyjnego. Ze strony pacjenta, pacjent przygotowywany do zabiegu operacyjnego nie powinien zatajać przed lekarzem, tak ortopedą, jak i kwalifikującym do znieczulenia anestezjologiem dodatkowych schorzeń, w tym przyjmowanych na stałe leków, gdyż może to dosyć istotnie skomplikować i przebieg zabiegu operacyjnego, i sam okres okołooperacyjny ze znieczuleniem włącznie.